Muzyka ma potencjał do wywoływania emocjonalnego oczyszczenia u słuchacza. Jakie jest Twoje zdanie na temat tej koncepcji?
No, myślę, że totalnie tak jest, no bo jednak są tworzone różne muzyki na różne emocje, więc na pewno pomagają nam je przeżyć, co pomaga nam oczyścić się z nich, także jestem pewna, że tak jest.
Tak. Jakie jest Twoim zdaniem funkcje terapeutyczne, które może pełnić muzyka w życiu codziennym? Na przykład pomaga Ci w sytuacjach stresowych?
Tak, bardzo często ja też bardzo lubię wystąpienia publiczne i mimo tego, że często je mam, to zawsze jest jakaś trema. No i dzięki muzyce mogę po prostu sprawdzić i sama się nabustować dobrą energią i motywacją, więc korzystam z tego.
Czy jesteś zwolenniczką uczenia się przy muzyce? Też padło takie pytanie na warsztatach.
Mhm.
I czy jest to dla Ciebie sposób, dzięki któremu na przykład lepiej zapamiętujesz materiał?
Myślę, że teraz mniej na studiach, do matury się tak uczyłam, że musiałam mieć coś spokój, ja też bardzo dużo myślę i dzięki temu, że mam gdzieś puszczoną muzykę w tle, to moja koncentracja nie skupia się na mojej gonitwie myśli, tylko po prostu jeżeli ucieka mi koncentracja z tego, co robię, załóżmy wtedy z zadań matematyki, przenosiła się na muzykę i łatwiej mi było wrócić do tych zadań.
Mhm. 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 Tak, bo właśnie niektórzy mówili, że to rozprasza, ale widzę, że Ciebie nie.
Tak.
Dobra, a masz jakieś przemyślenia, dlaczego tak może być, że właśnie się lepiej skupiasz i dlatego.
No właśnie dlatego, że mi się koncentracja i ta moja uwaga przenosi na muzykę i łatwiej mi jest z tego wrócić niż z gonitwy myśli, która się ciągnie i pociąga za sobą kolejne pytania.
Mhm. Mhm. Jasne.
To będzie kontrowersyjne, bo dużo osób lubi słuchać muzyki podczas nauki, zwłaszcza klasycznej, bo to teoretycznie dobrze wpływa na umysł, ale mnie to kompletnie rozprasza. Ja muszę się skupić na albo nauce, albo na słuchaniu muzyki, bo ja zwykle przeżywam dosyć mocno tą muzykę, a tym bardziej jak na przykład muzyka klasyczna składa się z wielu instrumentów, jest bardzo rozbudowana i przez to ja nie mogę się skoncentrować na nauce.
W jaki sposób muzyka może działać jako komunikat emocjonalny według Ciebie?
W jaki sposób może działać?
Mhm.
No właśnie przez to, co było mówione na warsztatach, czyli te 7 punktów, gdzieś przenoszą te emocje, więc jakiś komunikat musi być, skoro odbieramy je różnie.
Mhm. Mhm. I na przykład właśnie są różne elementy muzyczne, na przykład wysokość dźwięku i rytm. I jak przekazują według Ciebie te emocje?
Przez radość, smutek, niepokój na przykład.
No tak jak było mówione na warsztatach, to jest bardzo różne. Od tego, w jakiej sytuacji życiowej się znajdujemy, od momentu dokładnego, czyli że załóżmy jesteśmy na wakacjach, odbieramy wszystko inaczej. Jesteśmy sami w domu, mamy sesję przed sobą, te same piosenki mogą inaczej na nas oddziaływać, więc myślę, że to bardzo zależy i każdy dźwięk, każda melodia może być i odebrana radośnie i smutno.
Jest, zgadzam się z Tobą w 100%.
W jaki sposób mastering muzyki wpływa na percepcję emocjonalną, czyli jej odbiór?
W sumie, kiedy tworzę jakąś piosenkę, to przez to, że bardziej się na niej skupiam i rozkładam ją sobie tak na konkretne, mniejsze części, to bardziej o niej myślę, bardziej skupiam się na tym, co chcę przekazać i to wpływa na takie emocjonalne odbieranie tej muzyki, na to, że te wszystkie emocje mi towarzyszą, jak na przykład potem tego słucham. Albo ogólnie jak słucham jakiejś piosenki, którą ja jej nie stworzyłam, ale na przykład skowerowałam. Jeśli zrobiłam coś od początku do końca i to przerobiłam, to skupiłam się na przykład na każdym instrumencie, który słyszałam, na swoim instrumencie, bo gram na gitarze i dzięki temu mam wrażenie, że głębiej słucham tej muzyki.
Wspólne przeżywanie muzyki wpływa na tożsamość grupową muzyczną według Ciebie.
Wydaje mi się, że no bo każdy ma jakąś taką muzykę, z którą się czuje dobrze, komfortowo, jakiś ulubiony zespół, ulubiony artystę i wydaje mi się, że samo to, że właśnie są te inne osoby, które też lubią tę muzykę i które tak samo jak, na przykład ja jestem fanką One Direction, <laughs> Harry'ego Stylesa i tak dalej. No i no oprócz tego, że słucham jego muzyki, no to wiem też jakby o jego życiu coś tam.
Jest.
No i wydaje mi się, że samo to, że można się tak jednoczyć nawet na takich platformach społecznościowych jak Twitter, brzmi to głupio, no ale tak jest, że po prostu można się wymieniać odczuciami i tak dalej. To bardzo tak no powoduje, że człowiek się czuje tak właśnie, że jest w jakiejś takiej grupie, w jakiejś wspólnocie, jest właśnie tak, jednoczy się z innymi, że czuje się tak w jakiejś grupie bezpieczniej, że ma z kim rozmawiać, o czym rozmawiać, jakieś wspólne zainteresowania.
Jednoczy się, no. Tak, na przykład na koncertach też. Byłaś na przykład na koncercie One Direction, tak?
Tak, tak. Byłam na, nie One Direction, ale na koncercie Harry'ego Stylesa i na koncercie Louiego Tomlinsona i na przykład na koncercie Harry'ego Stylesa no był super, czułam się bardzo dobrze i sam fakt, że było tyle osób, które słuchało tej samej muzyki i też no Jakby za artystą idą też często jego jakieś takie idee, które on przedstawia i promuje zarówno swoją twórczością, jak i tym, co mówi w wywiadach i to, jaki wizerunek swój kreuje, to no, jeżeli kogoś słuchamy i bardziej się zagłębiamy w jego muzykę i tak dalej, no to te pewne idee, jakby z pewnymi jego ideami też się musimy zgadzać. I Harry Styles na przykład jest osobą, która bardzo promuje to, ma piosenkę Treat People with Kindness i tak dalej, bardzo promuje to, żeby też dbać o innych ludzi i tak dalej. I wydaje mi się, że też się czułam tam bardzo bezpiecznie ze względu na to, że jakby wszyscy są fanami tam Harry'ego, słuchają go i powiedzmy, że no na pewno on ich inspiruje do właśnie tego promowania tego dobra i tak dalej.
Zupełnie się z Tobą zgadzam. I czy według Ciebie muzyka może wzmocnić właśnie poczucie tej przynależności do grupy i jednocześnie prowadzić do oczyszczenia emocjonalnego, tak jak już wspomnieliśmy, do tego katarzis?
Wydaje mi się, że tak, bo nawet jakby, no taki prosty przykład, że ktoś jest samotny, nie wiem, pisze na Twitterze na przykład i tam może znaleźć ludzi, którzy po prostu, tak jak oni interesują się danym twórcą, danym artystą, danym nawet typem muzyki i odnajduje kogoś, z kim ma jakiś wspólny temat, nie czuje się już taki samotny, czuje właśnie tą przynależność do grupy, czuje to, że nie jest sam, że ktoś, no bo wiadomo, artyści w swoich utworach przekazują jakieś emocje, że ktoś, tak jak on się z nimi utożsamia. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Dobra, to przejdziemy teraz do drugiego pytania. Czy słuchając piosenki, którą puściliśmy na początku warsztatów, Bon Iver, poczułaś ten spokój, o którym mówiliśmy i czy może wyobraziłaś sobie, że jesteś właśnie w tym domku w górach?
Tak, na początku jak ją puściliście, to właśnie byłam no taka wesoła, taki był fajny vibe i w ogóle, mi się w ogóle, no słyszałam tekst, zresztą o czym potem mówiliśmy też, o tym oddzielaniu tekstu od melodii. W każdym razie no, taka byłam wesoła i w ogóle jak już właśnie Igor przedstawił ten cały kontekst do tej piosenki, to właśnie starałam się wczuć w to i sam też ten klimat, który był wytworzony jakby w sali, to zgaszone światło, ta muzyka trochę przyciszona, no i czułam ten spokój. No i byłam w stanie sobie wyobrazić, że sama jestem zamknięta w takiej chatce w Minnesocie i że właśnie to No to ten taki ból i ta samotność, że tak przechodzą przeze mnie.
Tak, na pewno. Ja też jestem bardzo emocjonalną osobą i lubię przeżywać emocje innych i zawsze to robię, jak z kimś rozmawiam. I tak, czułam to, jak poznałam kontekst, że rzeczywiście coś takiego było i byłam w stanie sobie wyobrazić, że to mogło powstać w takich właśnie okolicznościach.
Mhm. A miałaś jakieś inne odczucia, jakieś emocje towarzyszące temu?
Jakiś taki smutek, strach, przerażenie przed byciem samym, no bo jednak ten kontekst, który właśnie przedstawił to, że ten artysta był sam zamknięty w domku, no to gdzieś takie przerażenie we mnie było, że jeju, on musiał tyle przeżyć, żeby nagrać coś tak smutnego.
Mhm.
<laughs> Więc tak, coś takiego przeżyłam.